Witam serdecznie w kolejnym materiale, chyba świątecznym dla Was. Na wstępie życzę wszystkim, mimo że już święta trwają, to zdrowych i spokojnych, wesołych świąt. I, i zabieramy się do pracy, bo u mnie dziś dopiero poniedziałek, więc do Wigilii jeszcze trochę. Niosę właśnie płyn do dojarki, bo się akurat skończył, albo ma się ku końcowi. Nie wiem, czy trzeba kiszonki może przywieźć. Zaraz sprawdzimy, popatrzymy. Nie wiem, czy słyszycie, krowa nadal ryczy za odsadem, a ta panienka jeszcze się nie dzieli. I ta też nie. Odkładam. O, tu jest końcówka. Taka już naprawdę resztka. Ojeju, jeju, piesek. Tu teraz dołożyliśmy im jeszcze po kukurydzy rano siano, żeby było trochę więcej do przeżuwania. No tak, ojeju. A się piesek cieszy. Już widzę, jakoś po nowym roku maksymalnie będzie trzeba śrutę zamówić, bo może braknąć. Może zadzwonię, kiedy będę jeździć, bo, bo za dużo już jej nie ma. A jak ktoś powie, jak to się tu wsypało? Nie mam pojęcia. Takie wywijanie tych big bagów ułatwia dość mocno sprawę, bo się no jakoś łatwiej się zapodaje z wywiniętego. Więc teraz rano jest kukurydza i siano, wieczorem siano, kiszonka i słoma. Zróżnicowana dieta. Mhm. Ale no mi ktoś tu w słomie ubrudził te widły.
Fajne sianko. To też chyba jest trzeci pokos. Nie można za dużo dać, bo potem nie wyjedzą do wieczora. A wieczorem, no w sumie jakby mniej wyjedzą, to po prostu mniej siano kiszonki dostaną. Ale siano kiszonka jest chyba trochę bardziej wartościowa od siana, choć w sumie nie wiem. Pewnie trochę tak. Big bagi powodwieszałem do góry, bo jak leżą na ziemi, to myszy atakują. I tak są popowieszane jak, jak się dało, żeby nie były tak pogryzione. Jak zaraz tu dam siano, będę musiał zadzwonić się, dopytać o śrutowanie. Jak tam to wygląda. O, tu jeszcze kukurydzy nie wszystkie wyjadły. Już ma z tydzień po terminie ta krowa, więc lada dzień powinien być ocielenie, a pewnie przypadnie w święta. Jak to zwykle na gospodarstwie bywa. Dobra, tu starczy. Tam też starczy, tylko zgaszę światło.
Przegarniemy, bo już widzę, że tu pani samolubna pod nogi wyciąga. U nas już ta ławeczka trochę się wyczyściła, bo była taka brudna, już trochę lepiej sierść wygląda jej. No i krowa jeszcze jest garancja też ubrudzona, ale nie wiem, czy, czy nie wodzi, bo... A co tu w oborze? Ryk i płacz. Są cielaki. A tu naprawdę ciepło jest teraz. Jak jest pozastawiane wszystko. To jest naprawdę przyjemnie. O, siano trzeba im dać. Ja to lubię, jak tutaj jest. Mimo to wszystko. Jak jest w miarę posprzątane na tym stole, to zawsze lepiej wygląda. O, coś się trafił dziś kawałek gorszej, gorszej kukurydzy. Jest dwunasta, to one sobie do wieczora jeszcze sporo mają do zjedzenia. Co mam cielaki? Nie ma już mleka. Wszystkie powstawały. O, rozkulam trochę sobie. Tutaj te pisaliście sobie, że mokro jest. I zdaję sobie sprawę z tego, że z poideł zawsze trochę im kapie. Dlatego właśnie poddaję tu siano, żeby trochę to wściągało wilgoć i, i dzięki temu nie było tak mokro. I od nowa jeszcze raz przekulam i będzie chyba i okej.
Niech się rozkuluje. Elegancko. O, jakiś kaszelek delikatny, ale to taki bardziej chyba od, od, od kaszlnięcia niż kaszelek na chorobę. O, widzę Herefortka z tyłu. Mam nadzieję, że wie, gdzie jest poidło. Już i gdzie, jak jeść. O, teraz tych głów się trochę porozkładało po całej długości każdy. Dobra, zrobiłem parę zdjęć na miniaturki. Yy, tutaj ścielenie będzie trzeba zrobić może jutro, może dziś. No i tutaj chyba tak samo by trzeba było już może zrobić, pościelić. A może jeszcze do jutra, bo to tak jak za szybko im pościelę, z jednej strony wiadomo, że yy, powinno być tam niektórzy codziennie po trochu, ale to jeszcze nie jest przerobiony taki gnój, tylko to jest tak trochę z zewnątrz, tam pewnie od końca mają trochę czystszej słomy chyba. Co? Widziałem, że pisaliście dużo, żebym sobie zostawił na zacielenie sztuki. Sprzedał jako jałówki cielne. Ale ja liczę, że z tych sztuk będą fajne wagony po siedemset kilo w dobrej cenie za rok. Jeżeli coś się zmieni, to jeszcze i tak jest czas do inseminacji ich spory. Jakiś krawężnik to jest ta ziemia, którą ostatnio rozgarniałem w materiale. Widzę, jakiś krawężnik się trafił. Damy go sobie tu z boku. Dobra. Tam słyszę ryki, ale to ryczą po prostu, bo nie ma jednej w stadzie sztuki.
Ale młoda nie ryczy. Zaaklimatyzowała się zresztą. A tu te dwie panny bez zmian stoją we dwie. Ale widzę, że tu nie mają nic do jedzenia. Za dużo. Skończyło się siano, czy siano kiszonka. No to coś im przywiozę. Właśnie przyjechałem, wziąłem bala tam na, tą, na te dwie jałówki do obory. A tu są te wszystkie świeże i tu mamy jeszcze zapas tych starszych. Więc jest już prawie styczeń. Więc jestem już przekonany, że do sezonu kolejnego nam starczy paszy. Tutaj żyto. Fajnie się zieleni, ciemne, gęste. I kukurydzy tak jedna czwarta poszła, nawet nie cała. Więc, więc też jesteśmy przekonani, że w tym roku nam kukurydzy powinno starczyć lepiej niż w tamtym roku. No bo trzy miesiące jest skarmiana. Jest niecałe pół pryzmy, a licząc pół pryzmy na trzy miesiące, no to cała pryzma na sześć, to dwie na dwanaście, czyli idealnie tam tydzień w tą, w tą, ale powinno wszystko być ok. I, i właśnie to jest dobre, że w tym roku zdołało się uzbierać taki wystarczająco duży zapas na te trzydzieści, prawie czterdzieści sztuk bydła. Docelowo fajnie było mieć te czterdzieści Mi- minimum. A to wszystko czas pokaże tak naprawdę. O dzierżawę już tak z dwa miesiące dość mocno szukam. Na razie nic się tutaj nie trafiło. Było tylko oferta pół hektara, piętnaście kilometrów, ale zrezygnowałem, no bo no do pół hektara nie, nie opłaca się jeździć jeszcze w rejon, gdzie, gdzie jest dużo dużych gospodarzy. Jest to jakiś szósta klasa, piąta. Więc od razu zrezygnowałem. Czegoś do dziesięciu kilometrów jeszcze bym jechał na taki kawałek, ale ponad piętnaście no to już jest jednak no, pół godziny ponad jazdy w jedną stronę. Około, no, pół godziny dobre. Nawet więcej. To już się mija z opłacalnością.
Ale mam taki snopek, który trafił jakaś osiemdziesiątka do setki resztka przy ostatnim zbieraniu, ale też swoją wagę ma. Dość sporą. Właśnie przygotowywuję się, bo udało się przekonać, żeby dzisiaj mi podjechali yy, ześrutować to zboże. No, śrutę przygotować ogólnie, więc ja tutaj już przygotowywuję się, bo gdzieś za godzinę dobrą będą. Yy, trzeba beczkę uszykować, melasę, yy, przynieść beczkę no, od melasy, yy, wody gorącej rozmieszać, przynieść jeszcze kredę i sól, bo szybko byłem jeszcze w agropaszu kupić. No, w agropaszu po prostu, no to nie, nie jest dosłownie agropasz, ale, ale no tak, tak po prostu mówię. Rower trzeba odstawić również, bo też nie pomoże, a przeszkodzi. I dobra, tu mam też parę rzeczy już do ogarnięcia, więc ja szykuję i zaraz się jeszcze włączę. A więc udało się szybko, już było po ciemno, zanim przyjechali. Udało się uśrutować pięć ton. Jak zwykle, fajna, fajna pasza. No jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten no taki niepełny. I tu jest szósty big bag pół. I jeszcze jest rzepakowej, tak gdzieś na dwa tygodnie, trzysta, no dwa tygodnie powinno jeszcze starczyć. Dobra. Bo, bo tego idzie gdzieś dwa wiaderka dziennie. No a śruty, no to już wam liczę. Raz, dwa, sześć, siedem około wiaderek dziennie idzie yy, zwykłego śrutu na dzień. O, siedem. Więc taki woreczek. Na koniec tego materiału zdecydowałem się, że już nic więcej za dużo nie, nie mam do dogrania, więc życzę spokoju w te święta, bo wtedy ten materiał wychodzi. Dzisiaj jest poranek wigilijny.
U nas jedna jałówka wodzi, druga ryczy za młodą, cielaki też, więc mamy chór na całego na gospodarstwie. Ale no niestety tak, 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 tak się wszystko złożyło. Więc życzę spokojnych świąt i, i, i zapraszam do komentowania, łapek w górę oraz subskrypcji. Taki prezent możecie mi też dać. Ja staram się wam systematycznie teraz wrzucać materiały i, i dlatego właśnie nagrywam codziennie coś nowego.